Hofburg to jeden z najważniejszych zabytków Wiednia i dawna rezydencja Habsburgów, która przez ponad 600 lat była centrum ich władzy. Dziś to rozległy kompleks pałacowy pełen historii, sztuki i majestatu. Podczas wizyty można zwiedzić apartamenty cesarskie, w których mieszkała cesarzowa Sisi, zobaczyć jej osobiste przedmioty w Muzeum Sisi oraz podziwiać imponujący Skarbiec Cesarski i Bibliotekę Narodową. Warto także odwiedzić Hiszpańską Szkołę Jazdy, gdzie trenują słynne białe konie lipicańskie. Hofburg to miejsce, które zachwyca nie tylko miłośników historii, ale także architektury i sztuki. Spacerując jego dziedzińcami, można poczuć ducha cesarskiego Wiednia. Więcej informacji o Wiedniu już jutro.